Dzisiaj omówię monotoniczność ciągu geometrycznego. Powiem, kiedy ciąg geometryczny jest malejący, rosnący lub stały. To tak jak w ciągu arytmetycznym, no, to czy ciąg był rosnący, malejący czy stały, zależało od różnicy ciągu. Tak? Tak tutaj w ciągu geometrycznym to nie tylko zależy od ilorazu ciągu. Dlaczego? Tutaj musimy rozpatrzyć dwa przypadki. Przypadek, kiedy wyraz pierwszy jest większy od zera i drugi przypadek, kiedy wyraz pierwszy jest mniejszy od zera. I tak, ciąg będzie rosnący. W pierwszym przypadku, kiedy nasz wyraz pierwszy będzie większy od zera, to mamy ciąg rosnący dla q większego od jedynki. Tak, bo jeżeli na przykład a1 będzie większe od zera, czyli będzie równe 2, q załóżmy będzie równe 2, to kolejny wyraz to 4, następny 8 i tak dalej, i tak dalej. Widać, że ten ciąg jest rosnący. Dalej, ciąg będzie malejący, jeżeli q będzie z przedziału od 0 do 1. Czyli q będzie ułamkiem. Na przykład q będzie równe 1 druga i też mój pierwszy wyraz większy od zera niech będzie 2, no to kolejny 2 razy 1 druga 1, 1 razy 1 druga 1 druga, dalej 1 czwarta i tak dalej, i tak dalej. Widać, że ten ciąg maleje. No i oczywiście ciąg stały, kiedy q jest równe 1, tak? Czyli jeżeli a1 będzie równe 2, no to a2 tak samo 2, 2 i tak dalej, i tak dalej. Drugi przypadek, kiedy a1 jest mniejszy od zera. Ciąg będzie rosnący, jeśli q będzie z przedziału od 0 do 1. Czyli tutaj odwrotnie, tak? Tutaj był malejący, jeżeli q było z tego przedziału, tu jest rosnący. Dlaczego? Na przykład, skoro a1 ma być mniejsze od zera, to wezmę sobie a1 równe minus 2. A q niech będzie równe 1 druga. To pierwszy wyraz minus 2, minus 2 razy 1 druga minus 1, minus 1 razy 1 druga minus 1 druga. Widać, że te wyrazy nam rosną, tak? Minus dwójka jest mniejsza od minus jedynki, minus jedynka mniejsza od minus 1 drugiej, więc mamy ciąg rosnący. Tak dalej ciąg malejący.
Jeśli odwrotnie, tak? Q będzie większe od zera. Od jedynki, przepraszam. I na przykład Q jest równe 2, mój wyraz pierwszy to minus dwójka, to kolejny to będzie minus 2 razy 2 minus 4, dalej minus 8, tak, minus 16 i tak dalej, i tak dalej. Widać wyraźnie, że ten ciąg nam maleje, że wyrazy nam maleją. I ostatni przypadek, kiedy mamy ciąg stały, no to oczywiście Q równe 1. Czyli jeżeli pierwszy wyraz będzie równy minus 2, każdy kolejny też będzie równy minus 2. Mamy ciąg stały. W sytuacji, kiedy Q jest mniejsze od zera, czyli Q jest liczbą ujemną, ciąg nie jest monotoniczny. Dlaczego? Jeżeli na przykład A1 będzie równe 2, a Q będzie równe, no niech będzie minus 2, to pierwszy wyraz 2, 2 razy minus 2 minus 4, minus 4 razy minus 2 8, dalej minus 16, 32 i tak dalej, i tak dalej. Tutaj raz wyrazy nam maleją, raz nam rosną, tak? Raz mamy liczbę dodatnią, raz liczbę ujemną, czyli nie możemy powiedzieć o takim ciągu, że ten ciąg jest monotoniczny. Dobrze, i zrobię ćwiczenie. Może ćwiczenie trzecie, strona 134. Zrobię drugi wiersz, podpunkt B, D i F. Dobrze, mamy podany wzór ciągu AN równy minus 1 siódma do n tej. Naszym zadaniem jest wykazanie, że ciąg AN jest geometryczny. Dalej mamy określić monotoniczność tego ciągu. Kiedy ciąg jest geometryczny na początek? No, ciąg jest geometryczny, jeżeli istnieje iloraz Q. Przypominam, że Q, ten iloraz oczywiście jest stały, że Q to jest AN plus 1 przez AN, tak? Wyraz następny przez wyraz poprzedni. Ten wyraz Q musi być liczbą stałą, ten iloraz. Dobrze, to wyznaczę ten iloraz. Można sobie zapisać, tak? To musi być liczba stała Żeby ciąg był geometryczny. Czyli wyznaczę iloraz an plus 1 przez an. Jak mam wyznaczyć an plus 1, to wystarczy, że w miejsce n podstawię n plus 1, czyli będę miała minus 1 siódma n plus 1 przez an, czyli przepisuję wzór. W sytuacji, kiedy mam dzielenie i te same liczby, te same podstawy, to odejmuję wykładniki, czyli mogę zapisać jako minus 1 siódma do potęgi n plus 1, tak, odjąć to, co na dole w mianowniku n. Czyli mamy minus 1 siódmą do potęgi n nam się zredukują do potęgi pierwszej, czyli minus 1 siódma. Skoro q jest liczbą stałą, to znaczy, że ciąg jest geometryczny. I teraz musimy określić monotoniczność tego ciągu, sprawdzić, czy on jest monotoniczny, tak? No tutaj od razu widać, no, że skoro q wyszło nam równe minus 1 siódma, czyli mamy sytuację, w której q jest ujemne, jest mniejsze od zera, a to oznacza, że ciąg nie jest monotoniczny, ponieważ te wyrazy raz będą dodatnie, raz będą ujemne, tak? Ciąg nie jest monotoniczny. Dobrze, i następny podpunkt, podpunkt D. Tak, mam wzór minus 2 razy 1 trzecia do potęgi n-tej. Więc znów zaczynam od sprawdzenia, czy jest to ciąg geometryczny, tak? Mam wykazać tak naprawdę, że jest to ciąg geometryczny, czyli wyznaczam iloraz an plus 1 przez an. W miejsce n podstawiam n plus 1 w liczniku. Na dole w mianowniku przepisuję wzór. Mamy mnożenie, więc minus dwójki można skrócić i zostaje nam 1 trzecia do potęgi n plus 1 przez 1 trzecia do potęgi n, a to jest ta sama sytuacja, którą mieliśmy w podpunkcie b, tak? Te same podstawy, więc odejmujemy wykładniki, więc zapisuję 1 trzecią n plus 1 minus n. N nam się redukują, 1 trzecia do pierwszej, czyli 1 trzecia. Znów wyszło nam, że q jest liczbą, q jest stałe, może tak? Q jest stałe, czyli jest to ciąg geometryczny.
I to q jest większe od zera, ale jest ułamkiem. Czyli q jest z przedziału od 0 do 1. Więc mamy dwie sytuacje, tak? Albo ciąg będzie malejący, jeżeli a1 będzie większy od zera, albo ciąg będzie rosnący, jeżeli a1 będzie mniejszy od zera. Więc musimy wyznaczyć wyraz pierwszy. Więc w miejsce n podstawiam jedynkę do wzoru. Minus 2 przepisuję razy 1 trzecia do pierwszej, czyli minus 2 razy 1 trzecia równe minus 2 trzecie. Więc a1 jest mniejsze od zera. Czyli po pierwsze q jest ułamkiem, jest z przedziału od 0 do 1. Po drugie a1 jest mniejsze od zera, czyli mamy tą sytuację, tak, w której ciąg jest rosnący. A1 mniejszy od zera, q od 0 do 1. Ciąg rosnący. I jeszcze jeden przykład. Przykład F. Tak samo zacznę od sprawdzenia, czy ciąg jest geometryczny, czyli wyznaczam iloraz q. Miejsce n na n plus 1, czyli mam 4, 2, w miejsce n na n plus 1 koniecznie w nawiasie dodać 1 przez 4, 2n plus 1. Uporządkuję sobie ten wykładnik. Tak, 4, 2n plus 2 plus 1. Tak, 2 i 1, 3. Mamy tą samą sytuację, która była w poprzednich przykładach. Czwórka, dzielenie, czyli wykładniki odejmujemy od siebie. Czyli czwórka zapisuję 2n plus 3 odjąć 2n plus 1. Czyli 4, 2n plus 3, zmiana znaku, minus 2n minus 1. Mamy 4 do potęgi, no 2n i minus 2n nam się zredukuje, 3 odjąć 1, 2, 16. Więc q jest liczbą stałą. Q jest równy 16. No i od razu można zauważyć, że q jest większe od jedynki. Więc żeby określić, czy ciąg jest rosnący, czy malejący, musimy jeszcze sprawdzić wyraz pierwszy. Ile będzie równy wyraz pierwszy?
Czyli w miejsce n podstawiam jedynkę. 4, 2 razy 1 dodać 1, 4, 2 plus 1, 4 do trzeciej, 64. Mamy sytuację, w której a1 jest większy od zera i q jest większe od jedynki, czyli ciąg będzie rosnący. Może wrócę. Tak. Q jest większy od jedynki, a1 większy od zera, ciąg rosnący.